Rachab. Izraelici coraz bardziej przybliżali się do ziemi Kanaan. Opłakiwali wciąż śmierć Mojżesza. Jego następcą był Jozue, który miał teraz przekazywać ludziom wszystko, co powie im Bóg. Wkrótce Izraelici mieli rozpocząć walkę z mieszkańcami Kananu. Pan Bóg zdecydował, że ci źli ludzie mają zostać zabici, a ich ziemia ma przejść w posiadanie Izraelitów. Za rzeką Jordan wznosiły się wysokie mury miasta Jerycho, którego mieszkańcy oddawali cześć bożkom. Izraelici wiedzieli, że będą musieli z nimi walczyć. Jozue wysłał dwóch zwiadowców do Jerycha, żeby przyjrzeli się, jakie jest to miasto i jacy ludzie w nim mieszkają. Kiedy zwiadowcy weszli do Jerycha, ktoś doniósł królowi, że w mieście pojawiło się dwóch nieznajomych, którzy rozglądali się dookoła, a potem weszli do domu kobiety o imieniu Rachab. Król rozkazał natychmiast ich zabić. Podczas gdy żołnierze szli do domu Rachab, ta zdążyła porozmawiać z nieznajomymi, którzy ją odwiedzili. Rachab powiedziała im, że słyszała o wielkim Bogu Izraela, o jego mocy i potędze, a także o tym, że on obiecał oddać ziemię Kanaan w dziedzictwo swojemu narodowi. Kobieta była przyjaźnie nastawiona i wierzyła, że ich Bóg może uratować całą jej rodzinę. Dlatego kiedy usłyszała pukanie żołnierzy króla, szybko zaprowadziła zwiadowców na dach i ukryła ich pod snopami lnu. Kiedy słudzy króla zażądali wydania nieznajomych, Rachab powiedziała, że byli u niej bardzo krótko i odeszli w nieznanym kierunku. Żołnierze pognali szukać zwiadowców, a Rachab poszła na dach do swoich gości z prośbą, aby uratowali życie jej i jej rodzinie, kiedy Izraelici wkroczą do miasta. Zwiadowcy przysięgli, że uratują życie tej kobiety i jej bliskich.
Jednak, żeby było to możliwe, miała ona zebrać całą rodzinę u siebie, a do okna swojego domu przywiązać czerwony sznur. Będzie to znak dla Izraelitów, dzięki któremu Rachab oraz jej rodzina pozostaną przy życiu. Mieszkanka Jerycha uwierzyła tej obietnicy, dlatego że uwierzyła też Bogu Izraela. Pomogła przybyszom opuścić miasto, spuszczając ich nocą na linie poza mury. Kiedy zwiadowcy wrócili do obozu, opowiedzieli o wszystkim Jozuemu. Wieści te uspokoiły Jozuego, bo wiedział, że to sam Bóg zaprowadził ich do domu Rachab. A to znaczy, że nadal będzie błogosławił ich drogę do Kanaanu. Na podstawie Księgi Jozuego, rozdział drugi. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.